Dobra, jeszcze w zielone gramy. Chyba udało mi się trafić z powrotem na ścieżkę. No mówię, te liście spadły, to nie widać czasami, gdzie jedziemy tak naprawdę, ale o to mi właśnie chodziło, żeby przy tym wąwoziku jechać. O, no właśnie to jest to. Tam gdzieś musiałem nie zauważyć, gdzie jest ścieżka i pojechałem sobie przez krzaczory. Ale
Za 200 metrów skręć ostro w prawo.
tutaj jest po prostu niesamowicie. Zobaczcie. To taki fajny, fajny przelot na drugą stronę.
Za 70 metrów skręć ostro w prawo.
Będzie tu za zakrętem, tak.
Teraz skręć ostro w prawo.
No właśnie. Aha, dobra, tam, okej. No właśnie, dawno tu nie byłem. O, a tu jest ten zjazd. O, niestety, podprowadzam. Tutaj jest
Teraz skręć ostro w prawo.
nie do przejechania na rozpędzie. Tutaj szkoda, szkoda ryzykować kontuzji. A tych kontuzji człowiek od czasu do czasu złapie kilka. Czy ja to podjadę? Kurde, gdybym z rozpędu startował, to bym podjechał. Ale no dobra, tutaj może o, przyczepność jakąś złapię. Zobaczymy. Jak nie, to podprowadzę. Trudno. Ach, byle trochę rozpędu złapać. Ciach. Opa! No! Skręciło mi się.
Teraz skręć ostro w lewo.
Icha! Ale jest. No i tu. Dobra. Właśnie o to mi chodziło, bo często zlatuję z tej górki i jadę tędy i czarną trasą.
Za 500 metrów będziesz na Teraz skręć ostro w lewo.
No nie no, chyba nie.
Za 500 metrów teraz skręć ostro w lewo. Za 500 metrów będziesz na wybranym miejscu.
No właśnie. Po prostu nawigacja zgubiła. Dzięki. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Dlatego chciałem pokazać ten przelot. Ale naprawdę uważajcie. Spod liści masa, masa gałęzi czyha i wyskakuje.
Za 100 metrów będziesz na wybranym miejscu. Dotarł na wybrane miejsce.
Iha.
Teraz skręć w lewo trasie rowerowej Międzynarodowy Szlak Rowerowy dookoła Zalewu Szczecińskiego, a trasie rowerowej Puszcza w Chrzaniu.
No i się.
Za 500 metrów skręć ostro w lewo.
No i to już na pewno poznajecie. Z Pilchowa w stronę Głębokiego, ścieżka rowerowa. Ale my nie będziemy nią jechać, sobie za moment w las wjeżdżamy. Ale współczuję ludziom, to można nazwać głupotą, bo ten pan był... No sorry, że tak mówię, ale ten pan był tego przykładem. No smutne to są przypadki, że ludzie dają się tak zmanipulować. Jedzie człowiek z